Budowa kampervana zgodnego z prawem razem z Akademią KamperMajstra jest prostsze. Marzysz o własnym kamperze, ale obawiasz się formalności? Przerobienie vana na legalnego kampera wymaga spełnienia kilku przepisów od instalacji po przez inne dokumentacje. Bez odpowiedniej wiedzy ten proces może być troszeczkę skomplikowany i stresujący. Właśnie dlatego powstała Akademia KamperMajstra. Nie tylko nauczymy Cię, jak zbudować funkcjonalny i piękny mobilny dom, ale przede wszystkim jak zrobić to zgodnie z prawem i żeby był bezpieczny. Możemy wykonać również dla Ciebie zmianę przeznaczenia auta oraz zmianę ilości miejsc do podróży. Nie pozwól, by biurokracja powstrzymała Cię przed spełnieniem marzeń o van life. Dołącz do Akademii KamperMajstra i zostań pełnoprawnym karawaningowcem.